Cześć, jestem Grzegorz. Dzisiaj wam pokażę yy, domek. Jak widzicie, domek jest mały, ale tutaj jest bardzo dużo miejsca. Tutaj mamy tak, tutaj konstruowanie, piecyk, dwa łóżka, no i jest dywan, ale pod dywanem jest zapadnia i drabina. Schodzimy na dół. No. Tutaj mamy oczywiście schowki. Tutaj możemy schować najcenniejsze rzeczy i żywność. No i oczywiście tutaj też jest dywan. No i ściana, ale pod tą ścian- za tą ścianą jest ukryte kolejne pomieszczenie. Widzicie, tutaj nic nie widać, ale zdejmujemy dywan, otwieramy dźwignię i mamy, i otwiera się nam kolejne pomieszczenie, w którym mamy dwa łóżka, piecyk. No i tutaj też jest ściana, oczywiście z zapadni świerkowych, w której mamy dodatkowe schowki na rzeczy. To jest właśnie z kolejnych pomysłów ukrycia cennych rzeczy. I tutaj oczywiście łóżka, lampy. Dobra, wychodzimy, zamykamy przejście.
I nawet nikt nie będzie wiedział, że jesteśmy tutaj. No tylko, że oczywiście ukryci.